Nie ma.
Dobra, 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 słuchajcie. <clears throat> No to taki kawałeczek jeszcze wam. Otwiera gościu okno na dziesiątym piętrze bloku. Patrzy. A tam ślimak na parapecie podąża swoim tempem, czyli no, stoi prawie. Gościu tylko się spojrzał i nie myśląc za wiele, pstryknął ślimaka z tego parapetu. Mijają cztery lata, pukanie do drzwi. Otwiera ten sam gościu, a tam ślimak. Patrzy facet na niego zdumiony, a ślimak do niego mówi: cię zaraz pstryknę, to zobaczysz.
Ale to ciężkie. O, tam jest. Nie ma, nie ma. Oj, wiem, wiem, o, wiem. Tu będzie. Czekaj, weź mi. No nie ma, tu też nie ma. No jasne, gwint. Zaraz, zaraz. To chyba gdzieś jest tutaj.
Spokój! Cisza! Posłuchajcie mnie! Tak nie można żyć! To amoralne siedzieć w takich miejscach, zatruwając duszę uciechami doczesnymi! Poderwijcie się z krzeseł i wracajcie do swoich rodzin! Tam jest wasze miejsce! A ci, którzy mych słów nie posłuchają, już niebawem przekonają się, jak srogi potrafi być on! No i proszę, jest! I nie mówcie, że nie ostrzegałem.
No i co, tata, znalazłeś coś?
Weź, nic nie znalazłem.
Ja też nic. Ale poczekaj.
No.
Ła.
Widzisz? Nikt się nie śmieje.
Bo to może nieśmieszne było.